Tacierzyństwo, rodzicielstwo to jest trudna zabawa.
Czy już nie jesteś przepełniony całą radością?
Nie no, jestem mega szczęśliwy, tylko zmęczony.
Zmęczony jesteś?
No.
A Paulinka nie może po prostu więcej robić?
Powiem ci, że teraz, nie? Jakby Paulinka to słyszała i byłbyś obok, to by ci, ale tak by ci wyjebała, nie?
Dzisiaj można powiedzieć, Pawełczyk.
Tak.
<laughs>
Wiem, że to może brzydkie słowo, ale to trzeba nazwać rzeczy po imieniu.
No.
Piotrek.
Nakryłbyś się, Paweł, Bebzonem. <laughs>
Cały czas chłop na palmie strzela.
Mhm. Ja cofnę do was. Tam jest bomba, mogę
Jeszcze za niebieską skakuj.
Niebieska.
flashować. Aha, no to nice.
Ale my to... Oj!
Oj. Ja jestem już tobą.
Double Doorsy.
O Jezusie, no.
Mhm.
Znowu 1 na 4 przegrywamy.
Wczoraj mi się przypomina 1 na 5 przegraliśmy ostatnio na Inferno.
1 na 5.
Ta, 1 na 5. Ewisz nas porobił.
Dobra, zamknijcie się, bo gramy jeszcze z Lechem, nie?
Run po saju.
Także tam stról pysk.
Przegrywacie.
Zamknij się.
Nowy mikrofon dostał i się już pyszczy, nie? Go dobrze słychać.
Ta, zamknij mordę, kurwa, co ty myślisz?
Uciekł, uciekł.
Kilka dni cię nie było.
Sfelu, Karle. Japa, jak gram.
No.
Ja nie gadam, jak ty grasz, kurwa.
Gruba świnia. No a ja gadam i chuj ci w dupę.
Knucie, karyplu.
Deal z KFC już się wozi. Kładzie, paka leży.
Nice.
Idę scream. Przeskoczył jeden.
Leży?
Brawo. Flashuję za BS.
Wiecie, gdzie on jest, czy nie?
Nie.
Tak, długa jest, długa jest. Jest długa.
Jakiś to twój smoke? Kurde, ja go...
Mój, mój, mój.
Mów się.
Pod BS-em.
Ja od drugiej idę, jak coś. Masz na czas trochę.
Bo w BS jest.
Mhm. Ja od drugiej wchodzę już.
Mhm.
Za autem jest chłop.
Ale pojedynek. No fajnie. 20 kart zostawiam.
Dwóch, ja jadę.
Flashuję. No flashowani są.
Dwóch obity.
Auto.
Nie, Jezus. Nie no kurwa mać no.
Ja flash wyszliśmy też. Nie wiem.
Ta, palące jest w smoku.
Jeszcze jeden gdzieś jest na
Leżę schody.
CT, plantuję.
To Pago w smoku był tutaj, uważajcie.
Kanapka.
O kurde. To nieźle.
Brawo.
Smokuję. Palę okno.
Jeszcze dwóch, 1-0 ma. Kurde. <laughs>
To dobry Mołotow się rozprzestrzenił, nie?
Łomotow.
Jeden ma 0.
Ale on w ogóle ten ogień był daleko.
Macie granaty, możecie rzucić jeszcze.
Idę do ciebie.
Trzech przeciwników.
Nie komentujcie tego, proszę. Jakby wyłączcie streama na te 3 sekundy.
No i on mnie widzi, ja go nie widzę.
Piernicze, szkoda. Sorry, Pago.
No.
A w sumie...
O, szybkie info było.
Bo ja miałem 0, mogłem szybciej też obiegać to jakoś.
Jak dasz flesza, to ja mogę wyjeżdżać.
No sobie niech pierwsza piknie.
Ty tupnąłeś?
Tak.
B się.
BS jest.
Próbować?
Go.
Na hajs może. Nice try.
Chciałem już chować.
Kurde. Nie jest dobrze.
O Jezus, ale było słowo.
Teraz reszta nasza, panowie. Już nie możemy więcej tracić.
Mhm.
Przygotujmy się na to, że oni będą próbowali znowu to zejście Feniksem zrobić.
Spal Leszek.
Tak.
Góra! W domek jest.
Tak? To mam już czy nie?
Domek jest. No i po co ja rzucam tego najda, no? Jezus Maria, co za...
Dół już. Odpuściliście całkiem dwóch.
A nie poszliście tego Feniksa, kurwa.
Pytałem 3 razy czy iść, bo Izak zginął. I nie zszedłem.
Drzwi wyszły.
Górę czy dół?
Nie wiem właśnie, kurczę. Tak.
Kurwa, no to mu...
Drzwi są normalne na górze.
Na BS-ie na dole ty biega, no nie no.
Z paką?
Tak.
Chowamy to, czy próbujemy? Leży z kwadratu.
Macie pieniądze. Macie 2 na 3 i
Mamy hajs.
Ja mam full granaty.
pieniądze są.
Co rzucać? Dobra.
BS leży. Smokuję szyby.
Macie jeszcze smoke na pakę, najda, smoła.
Smokuję długie. Walę krótkie.
Czuję za BS jakoś. Wyszedł za smoka. 1 na 1. Za BS-em paka. O.
Kurwa.
A,
Znowu byś...
Nie, gdybym to trzymał do...
Ty, drugie Inferno. Zrobiłeś to samo co Inferno.
No drugie inferno to było, no.
Przestraszyłem się. Ale teraz się przestraszyłem.
Ale...
Szkoda tej rundy.
No.
Aj.
Kurde, miałeś to już.
Kurde, już myślałem, że to mamy, nie?
No miałem, no gdybym potrzymał do końca, to
No już.
Ale nie trzymaliśmy się planu, no.
bym miałem.
ja byłem w Feniksie.
Wiedzieliśmy, co będą robić.
Ale ja się pytałem 3 razy, nikt mi nie odpowiedział.
No.
Ale to, no przecież to było proste chyba. A co się pytałeś?
Nie, no pytałem się, czy wchodzą góra, co się dzieje, bo nie wiedziałem,
Tylko ja nie wiedziałem, że to...
Nie no,
czy coś
Ja nie wiedziałem, że
jeden był w domku, no.
pomóc.
tak dwór sobie przejdą bez info.
Jeden typ z góry zatrzymał nasze ustawienie.
Ale przecież o to chodziło przecież, że nikt nie pilnował dworu, Lech.
Dobra, grajcie.
No, nieważne. Ja nie mam palaka góra.
Dwór. Wyszło drzwi. Dobrze.
Góra wchodził. Nice pago.
Brawo.
Drzwi dwóch jeszcze.
Wybieg jeden.
Jeszcze jeden. No.
Super. Cześć, ktoś dał?
Jeden niech pójdzie dworem sobie. Może.
Ktoś jedynkę?
Dobra, ja pójdę.
Coś rampa też.
Jedynkę rzucisz pago mi z ręki?
Tak.
To rzuć mi z ręki, a wylecicie rampę we trzech, co?
Czekaj, tu coś jest danego takiego.
Będę w kontakcie. S.
Blisko leży.
Odpuszczam Feniks.
Ty jest gdzieś w smokach, smokaj.
Kurnik leży.
Jest pod tobą!
No.
Pod tobą, pago!
Dwóch tu jest, dwóch tu.
Gdzie? Gdzie dwóch?
Dawaj.
Dwór, dwór.
Go dół.
Na dworze?
Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy.
No to nasze smoki teraz nie ten.
Rampę skrócił!
Ty jesteś tutaj blisko? Ty jesteś kwadrat, czy gdzie jesteś?
Z rampy zjechał, broni na drzwiach.
Ja jestem na górze.
Dojechali.
Kwadrat jest. Aha, ty na górze jesteś.
Tą pakę oni mają, tak?
Ta.
Nie, nie, chyba nie.
No raczej tak, no ja byłem na screamie.
A, ty miałeś pakę, dobra.
Chodź do wchodzimy przebo?
Kurwa, jak my tracimy. Się.
Kur. To ja. Piękna ona.
Musimy odbić bombę, no dawajcie, próbujcie coś zrobić.
Kurnik.
Kurde.
Nie no, czemu tak?
No bez sensu wchodzić w ogóle na kwadrat tak mało. Chociaż nie wiedzieliśmy, że mają eko też, nie?
No. No wiedzieliśmy, no.
Ta.
Jak nie wiedzieliśmy?
Po co te spiny? Ja nie wiem.
Oni Forsa grali, mieli famasy.
No to mieliśmy rundę,
No to grali.
Nie było to.
że mogliśmy ich już załatwić, nie?
Kurde, weź może kup pago i zbiegnij sobie na dół, co?
Daj pistolkę, Izak.
Miałem kupić?
A daj mi pistolkę. Z paką mam zejść?
Zbiegnij, kup sobie kawa, nade, smoke i weź, zejdź na dół.
Daj powpetkę. Daj powpetkę.
Mam kłaść od razu jak zejdę?
No. Dobra, nie wziąłem digla twojego przez tą petkę jebaną.
Tak, i od razu kładź. Tylko rozbij sobie to. Zrób sobie smoka przy ciebie.
A dasz mi tam smoka?
Nie mam smoka. Ja musiałem sobie kupić.
Dobra, to zawracam.
Ja ci sprawdzę.
Nie potrzebujecie mnie szczęście.
Dawaj cię przybo.
Chciałem digla, ty.
Wziąłeś? Dzięki.
Ja zginę.
Jest AWP, trzeba.
Musisz smoka sobie kupić, pago.
Leży AW rampa.
Nice.
Nice. Dobra.
Zajmuj, Lechu, spróbuj.
Brawo.
Tak, trzeba zająć.
Paki nie mamy.
Jeszcze jeden rampa.
No, jeszcze.
Dawać go, no trzeba go pomóc.
Góra jeden.
A, dobra.
AWP rampa. Lewo pikuje.
Możliwe, że dwóch.
Pójdę od ciebie od długiej, wiesz?
Jednego tylko widziałem na rampie.
Bo nie exit.
No nie, no czemu?
Cicho! Nie!
No taką pozycję mamy i się ruszamy niepotrzebnie, no.
Szkoda, szkoda. Szkoda w chuj.
Jakoś, że jakoś jako fakt.
Zbiegnę do wentów, co? Teraz.
Ta, ja no pójdź na z tego czysto.
Pago, leć ze mną do drzwi i wceluj się w przybo od razu, dobra?
Dobra. Weźcie tą pakę, nie rzucajcie mi.
No co mamy robić?
Ja mam nadzieję są.
To jest taki call, żeby...
Nie wiem, trzymajcie skrót. No my robimy na drzwiach.
Zabił mnie.
Wracam. Gdzie ta paka jest?
Pierdziele, czemu tak się stało?
Łupa rampa.
Nie wiem czy.
Dobra, fleszuję raz pod gniazdo.
No.
Zejdźmy, Feniks, dawać.
Gniazdo.
To gniazdo jakieś dzwony.
Szybko, czy ciśniemy na pełnej, czy?
Tak, spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy zająć, zanim zrotują.
Szybko, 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 szybko. Leży.
Brawo.
Super.
Sorry, Lech.
Kogo?
Dobrze, dobrze, frag za frag, 3 na 3.
Ty trzymam na razie.
Smokuję sobie i wchodzę w BS.
Wenty, wenty trzymacie.
Wenty trzymaj, wenty trzymaj, wenty trzymaj, trzymaj, trzymaj wenty. To ja byłem.
Trzymam wentę.
BS nie zajęty jeszcze.
Ta.
Dobra, no nie masz wyjścia, Izak.
Na krótkie plantuję.
Mhm.
Nie musisz go osłaniać już.
Plecy mi idzie, ty od tego. Jest plecy Feniks.
Izak trzyma plecy.
Ta, ja trzymam plecy.
Potwory gdzieś. Dwóch na potworach, już na BS.
Za wentami. Za wentami masz, za wentami masz!
Aj.
Nie.
NT, NT.
Szkoda.
Może defa nie ma.
No ja no musi mieć.
No.
Nie ma defa? Ma. Kurde.
Mama.
No.
Szkoda. Ale kurde, ten molotow.
Dwa pojedynki przegraliśmy na tym, z tym Feniksem, szkoda tego. Z tymi plecami.
No.
Nie, mamy niezłego respa, możemy zraszować górę, nie?
Ja bym to zrobił.
Oni nie mają, nie no, mają hajs.
Ale którędy mam pobiec?
Wiemy, że na pewno mają AWP, nie?
Górą. No przybo pikuje cały czas.
Ale kurnikiem czy...
Drzwiami chyba, nie?
No, przybo pikuje, dawać, jedziemy drzwiami, no. I ostatni może kurnik,
Drzwiami, tak? Dobra, ktoś wysadzi, czy ja mam wysadzić?
Donajdujesz ktoś?
ostatni kurnik.
Bieg, bieg, bieg.
Wysadzaj.
Ja wysadzam.
Ktoś?
Nie wejdę już.
Nic nie widzę. Ale unik.
Bez!
BS leży.
Plecy. Wiatru gdzieś leży.
Chyba leży.
Przybo leży? Gniazdo był.
Tak.
Na BS-ie jeszcze jeden. Pierdziele, no.
Nice.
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 Zajebiście.
Dobrze. W końcu poszło frag za frag, kurde, bo już było
No i o to chodzi.
No Skarbi, no co ja mogę teraz zrobić,
krytycznie.
Może ktoś AWP mi kupić?
no?
Ja ci rzucę, no.
Dobra.
Chcesz jeszcze raz wyciągnąć tego?
Mógłbyś mi pagodać, kocha?
No ale no Skarbi, no jest 16-16, no nie mogę teraz, no.
Spróbujmy znowu, no.
Teraz masz lepszego respa jeszcze.
Graj, Piotrek.
Jezus Maria, no wszystko jest takie stresujące, widzicie, no ja pierdzielę, no nie da się nic zrobić.
Może... Nie wiem, czy sam sobie nie powinien rozbić Saju.
Ja to chyba zrobię, no. Flashuję BS.
Paka w smoku gdzieś. Gdzieś za smokiem, nie widziałem go.
Na exicie jest, na exicie jest.
Rozsmokuję bombę jakoś.
Wenty leżą.
Ostatni.
Mam
Musi być office,
Flashuję długie.
13.
albo w ciemnia.
Saju powinien bronić.
Ciemnia.
Ciemnia.
Ciemnia, ciemnia.
Ciemnia.
Ciemnia tylko.
Defa nie kupuje.
A
Dół ciemnia!
Tu.
ciemnia, sorry, kurwa, nie ogarnąłem. O, ja pierdolę. Nie zrozumiałem.
I tak nie miałeś defa, i tak nie miałeś defa.
Defa,
Sfokusowałem się.
Czemu defa?
brak defa. Ja pierdolę.
No szkoda. All in teraz trzeba.
No, rzucić po AWP? Rzuciłem.
Nie.
Dobra. To chuj. To gram...
Saju powinien bronić.
Ciemnia.
Ciemnia.
Ciemnia, ciemnia.
Ciemnia. Defa nie kupuje.
Ciemnia tylko.
Dół ciemnia!
A ciemnia, sorry, kurwa, nie ogarnąłem. O, ja pierdolę. Nie zrozumiałem.
I tak nie miałeś defa, i tak nie miałeś defa.
Defa,
Sfokusowałem się.
Czemu defa?
brak defa. Ja pierdolę.
No szkoda. All in teraz trzeba.
No, rzucić po AWP? Rzuciłem.
Nie.
Dobra. To chuj. To gram... Augiasza.
Dawajcie dwie, spokojnie.
Ja już nie chcę.
Palę drzwi, Izak.
Dobra.
Flesza mam. Kurwa.
Kurde.
Znowu to jest dwór.
Oki outside.
Spalony jest, nic nie zejdzie teraz.
Domek, domek. Wjeżdżają.
Drzwi.
Jeszcze tak domek.
Drzwi. Oje. Dwóch przy drzwiach wcelowanych, jeden bez.
Ściągam drzwi.
W drzwiach.
Tam jesteś.
Nice try.
Ja nie wiedziałem, że wy poginęliście w ogóle.
Dobra, idę. Idę kąpać dzidzie, zaraz jestem.
Ale...
Bardzo nas pokonały.
Ja jestem głodny gry, powiem szczerze.
Ja jestem... No nie, sorry w ogóle, kurde, ja nie wiem, ja miałem za dużą presję w domu, wiecie? Już na koniec ciężko mi było się skupić.
Spoko, Piotrek, no co ty. Ale Piotruś, nikt nie ma do ciebie pretensji. Mamy pretensje do Pawła, bo zjebał. <laughs> Nie no.
No, nie, no.
Nie no, świruję.
Nie, nic nie powiedzieć złego.
Gra drużyna i drużyna przegrywa, no i wszystko.
Oko.
Patrzę ci okno.
Fleszuję okno.
Trup ostatni.
Las trupy został.
Flashuję raz trupa.
Fleszuję trupa.
Flashuję trupa też. Dajcie jeszcze jedną flash na trupa.
Fleszuję trupa.
<laughs> No nie ma tematu tego życia. Uuu, nice.